Elo, elo, to Szymks. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać zmiany w nowym snapshocie 21w11a. Więc ten snapshot dodaje nową mechanikę nakładania wosku na bloki miedzi, więc na przykład jak teraz wezmę blok miedzi i na przykład jeszcze wezmę plaster miodu, to wtedy będzie można normalnie nawoskować ten blok miedzi, klikając prawym przyciskiem myszy na ten blok miedzi plastrem miodu i wtedy będą takie pomarańczowe cząsteczki i nawoskuje się ten blok. I teraz jak wezmę go skopię czy coś, to już będzie on woskowany. Więc tak działa ta nowa mechanika w tym snapshocie. Jeszcze dodali kolejną mechanikę, że można teraz ten wosk zeskrobać siekierą. Więc jak wezmę siekierę, nie wiem, na przykład diamentową, działa to z każdą siekierą, i wcisnę prawym przyciskiem myszy na ten blok, no to wtedy pokażą się białe cząsteczki i blok znowu będzie normalny. Więc tak to działa. Można też siekierą teraz usuwać utlenienie z bloków miedzi. Teraz będę tutaj utleniony blok miedzi, niech będzie zaśniedziała miedź. I jak się wciska prawy przyciskiem myszy, to pokażą się zielone cząsteczki i ten blok zmieni się na normalny blok miedzi. Więc tak działa ta nowa mechanika, którą dodali w tym snapshocie. I to jest tak naprawdę jedyna taka rzecz, która jest istotna w tym snapshocie. To też działa, jak jest woskowana miedź, która jest też utleniona, więc na przykład jak wezmę woskowana, zaśniedziała miedź i wcisnę prawie wszystkie myszy z siekierą w ręce, to wtedy najpierw zdejmie to woskowanie i później usunie to utlenienie. Więc najpierw woskowanie, później utlenienie. Jak usuwa te woskowanie, to są białe cząsteczki, a jak usuwa te utlenienie, to są zielone cząsteczki. No i mam normalne bloki miedzi. Teraz mogę wcisnąć prawie wszystkie myszy plastrem miodu na te bloki i to usunąć i znowu są normalne bloki. Więc tak działa ta nowa rzecz w tym snapshocie. Jest jeszcze kilka zmian związanych ze spadkoliściami. Więc jak teraz wezmę spadkoliścia i mączkę kostną i go zasadzę, to teraz wypadają te spadkoliście też z łodygi, więc jak teraz rozwalę tego spadkoliścia tutaj, to wtedy wypadną nam aż 3 spadkoliście, a wcześniej w poprzednich snapshotach było, że tylko jeden. Więc teraz ze wszystkich łodyg wypadają spadkoliście i warto pamiętać, że działa to tylko z wielkimi spadkoliściami, bo jak wezmę małego spadkoliścia, to można zobaczyć, że te małe spadkoliście nie mają takiej łodygi, to jest po prostu jeden blok, więc z małymi nie będzie to w ogóle działać, ale z dużymi będzie. Oczywiście można wyrosnąć małego spadkoliścia i żeby był duży, mączką kostną, jak się ma małego spadkoliścia, więc teraz można farmić te spadkoliście, jak wypada teraz z łodygi to. Także kolejna zmiana tymi małymi spadkoliściami, to że teraz kierunek, na który jest zwrócony ten mały spadkoliść, zależy od kierunku gracza, kiedy on postawiał go. Więc na przykład jak ustawi się tak, to będzie w tamtą stronę, jak ustawi się tak, to to będzie w tamtą stronę.
Więc teraz to zmienili to. I to by było ze wszystkich zmian ze spadkoliściami. Jeszcze jest kilka zmian związanych z mchem, więc jak wezmę blok mchu, wezmę bruk, to teraz zobaczysz, że można normalnie w stole rzemieślniczym craftować zamszały bruk. Więc jak to dam do craftingu, to teraz można normalnie zamszały bruk craftować. Też można craftować zamszałe kamienne cegły, więc jak tu wezmę kamienne cegły, gdzieś tu było zarobaczone, gdzie są normalne kamienne cegły. Okej, mam kamienne cegły. Teraz wezmę mech. Tutaj mam bloki mchu. I wezmę sobie tutaj sobie z kamiennych cegieł i bloku mchu zamszone kamienne cegły. Więc dodałem taką opcję, żeby craftować z mchu normalnie te zamszone warianty cegieł oraz bruku. Więc to są wszystkie zmiany w tym snapshocie 21w11a. Jeśli ten odcinek Ci się podoba, to nie zapomnij dać łapki w górę oraz zasubskrybować. Więc to by był koniec tego odcinka. Elo, cześć, pa, pa.